Dzień dobry wszystkim, dzień dobry, tu Dorota Ożóg. Zapraszam do paru minutek, mam nadzieję, pobudzającej transmisji naszego spotkania. Zapraszam wszystkie osoby, które lubicie książki rozwojowe, lubicie taką refleksję o człowieku, o potencjale naszym ludzkim, o pięknie naszego stworzenia, choć być może jeszcze niekoniecznie myślimy takimi kategoriami, że patrzę na siebie przez pryzmat piękna stworzenia, <clears throat> ale myślę, że warto. Jeśli jeszcze tak nie jest u Ciebie, to warto. Zostań tutaj, pobudzaj się do tego. Ja przeszłam, myślę, że absolutnie niesamowitą metamorfozę w życiu, ponieważ kiedyś nie patrzyłam na siebie właśnie poprzez taki pryzmat. Patrzyłam na siebie przez pryzmat kompleksów, niemocy, słabości, braku możliwości, ale przyszło do mnie coś takiego, co mnie przebudziło. I dzisiaj się tym z Tobą również dzielę. Przebudzające książki, przebudzające rozważania, przebudzające rozmyślania absolutnie prowadzą do naszego wzrostu i do coraz takiego większego zachwytu patrzenia na siebie przez pryzmat piękna stworzenia przez Pana Boga. My gdzieś tam w środku mamy często zakorzenione taką niechęć, zakorzenioną taką niechęć, takie przekonanie, że to nie wolno nam tak na siebie patrzeć, bo jesteśmy tylko prochem marnym. Jesteśmy, ale w obliczu, tak, ja bym powiedziała, że w obliczu Pana Boga jestem taka mała, ale w obliczu tego, że On mnie stworzył, jestem wielka. Podoba się Tobie taki sposób patrzenia na siebie? <clears throat> Jeśli tak, jeśli czujesz się zainspirowana, również możesz go używać, ponieważ tego się właśnie tutaj uczymy, że możemy wybierać sposób patrzenia, sposób myślenia. Woła mnie mój kot, nie wiem, co bardzo, bardzo chce, więc przepraszam, <laughs> ale słyszycie, jak miauczy. Przepraszam, ale jest w wielkiej potrzebie widocznie, <laughs> także zaraz wrócę. Co tam, Pedruś? Co chcesz? Co chcesz? Chcesz na live'a? Tak? Chcesz tu? Jejku, on chce ze mną na live. <laughs> Patrzcie, będzie czytał dziennik. <laughs> Tak, przede mną jest dziennik, a nie, jednak nie chcę. <clears throat> Przede mną, pozdrawiam Was, to Pedro. <laughs> Przede mną jest właśnie dziennik, który też w tym pomaga, ponieważ właśnie na tych transmisjach, dzięki tym transmisjom, dzięki temu, że sobie tutaj rozmawiamy, właśnie kształtujemy w sobie to, że potęgę tego i kształtujemy w sobie to, żeby to używać w praktyce, że możemy świadomie kształtować swoje myśli. Czyli nie muszę myśleć wszystkim, co mi przychodzi do głowy, tylko mogę się zastanowić, czy mnie ten sposób myślenia buduje, wspiera, czy mnie właśnie osłabia, czy właśnie mnie odebrał energię i nie wiem, siedzę na kanapie i nic mi się nie chce. I jeśli mi nie służy, to mogę po prostu zrobić coś, co mi przekształci mój sposób myślenia w taki, który będzie mnie budować. Ja tego cały czas używam. Inaczej wszystkie porażki by mnie położyły na łopatki, wszystkie niepowodzenia sprawiłyby, że bym się poddała, nie chciałoby mi się nic, czekałabym na emeryturę <laughs> albo na śmierć, bylem nic nie musiała. Możesz wybierać to, co myślisz. Nie musisz poddawać się wszystkiemu, co przychodzi do twojej głowy. I pomaga w tym dziennik. Jeśli potrzebujesz wsparcia, powstał taki dziennik 365 dni budowania siebie, który właśnie też pomaga, ponieważ na każdy dzień jest refleksja, jest myśl, jest pytanie stymulujące do tego, żebyś ty sobie udzieliła odpowiedzi, czyli spotkała się ze sobą i napisała swoją odpowiedź, bo to jest ukierunkowanie na nowe myśli, na te bardziej budujące. Więc sobie teraz otworzymy jedną ze stron. Ja losowo teraz otworzę. Chyba że masz ochotę podać numer, to zachęcam. Podaj proszę od 1 do 365 i zobaczymy, co nam wybrzmi. 125. Dzień dobry. Pisze Renatka. Powolutku zaczynam szanować siebie. Znalazłam panią pomocną dłoń i w tym, co sieję. Jejku. 125. Dla Renatki i dla nas wszystkich. O, niesamowite. <clears throat> Strona 125, dzień 125 to przesłanie Twórz piękne historie. Nieskończone możliwości tworzą się w tych, którzy w nie wierzą. Przepraszam, bo on jednak coś chce cały czas. Co chcesz, Pedruś? Chodź szybko. Chodź, chodź, chodź. Aha, tu chcesz.
Przepraszam bardzo, bardzo, bardzo. Nieskończone możliwości tworzą się w tych, którzy w nie wierzą. Smutne jest to, że tak ogranicza nas strach przed niepowodzeniem, którego może nie być. Refleksja. Co byś zrobiła bez wahania, gdybyś wiedziała, że nie poniesiesz porażki? Co byś zrobiła bez wahania, gdybyś wiedziała, że nie poniesiesz porażki? Myślę, że każda z nas gdzieś w sercu już przywołuje jakiś projekt dla siebie, jakiś pomysł na siebie, jakąś może możliwość, która pojawiła się w naszym życiu, jakąś szansę, a może o czymś od dawna marzysz i gdzieś siedzi to w tobie, ale ciągle boisz się, że się nie powiedzie, że ci się nie uda, że poniesiesz właśnie może porażkę i ten lęk przed tym cię hamuje. Pozdrawiam Anię, z którą dzisiejszego poranka miałam przecudną rozmowę. Ania podzieliła się ze mną, że chciałaby rozpocząć pracę jako konsultantka w moim zespole Mary Kay, ponieważ na co dzień pracuję jako konsultantka. Polecam kosmetyki, które uwielbiam, sama od 8 lat używam. <laughs> To są pierwsze kosmetyki, które zaczęły wreszcie działać na moją skórę i ją wyleczyły z pękających naczynek, z wybuchów czerwoności. I tak zachwyciłam się jakością i efektami, że zaczęłam po prostu polecać mimochodem i tym samym pracować jako konsultantka. I tak już od 8 lat. I Ania dziś rano zadzwoniła do mnie, że chciałaby rozpocząć pracę jako konsultantka w moim zespole, ale boi się, że jej się nie powiedzie. I rozmawiałyśmy sobie tak pięknie. Ta rozmowa mogłaby dotyczyć każdego z innych obszarów. Ale tak pięknie sobie rozmawiałyśmy, że teraz i teraz świadomość polega na tym, czy ja wybiorę ten lęk, czy wybiorę jednak mimo lęku przed tym, że mi się nie uda, działanie, tak? Świadomość polega na tym, że ja zdaję sobie sprawę z tego lęku, to jest inteligencja emocjonalna, ale się mu nie poddaję bezwiednie, tylko co robię? Wybieram, kształtuję świadomie swoje myśli w takie, które pomogą mi przez ten lęk przejść.
To jest niesamowita wiedza. Każdy człowiek powinien umieć tak ze sobą pracować. I teraz coraz bardziej są popularni coachowie, mentorzy, jest psychoterapia, bardzo dużo. I to jest z jednej strony dobre zjawisko, że jest do kogo się zwrócić, a z drugiej strony przerażające, że jest takie zapotrzebowanie. Ale ja sobie myślę, że chyba najpiękniejsze w tym wszystkim byłoby to, gdyby każdy człowiek potrafił ze sobą pracować, czyli taki auto-coaching prowadzić, tak jak pomaga na przykład właśnie zadawanie sobie pytań, taki dziennik. Przed chwilą przygotowywałam dla mojego zespołu taki projekt, właśnie żeby każdy potrafił, żeby każda konsultantka potrafiła też sama ze sobą pracować. Czyli żebyśmy my ludzie nie byli uzależnieni od psychoterapeutów, psychologów, coachów, tak? Nie chodzi o to, bo są potrzebni i piękną pracę robią. Tylko chodzi o to, żebyśmy umieli ze sobą też pracować i sami nakierunkowywać swoje myśli. Renatka pisze, właśnie i ten strach jest czasami w ogóle niepotrzebny, a my sami myślimy negatywnie, bo się boimy i nie wierzymy. Dlatego tak się dzieje, bo nasz mózg jest, jakby on bardziej jest sfokusowany na porażki, na strach, tak? Bo to jest strach, a on, <laughs> wiecie, <laughs> człowiek pierwotny cały czas musiał walczyć, tak? Uciekać albo walczyć. I dlatego mamy też takie sfokusowanie bardziej na tym, co złe. Bo taki mamy filtr. I to jest tylko kwestia uświadomienia sobie tego i zmiany troszkę filtru poprzez pracę z pytaniami, ze sobą, tak? Poprzez podnoszenie swojej świadomości, poprzez nazywanie emocji, poprzez nazywanie tych emocji w tej sytuacji. Kiedyś byłam, miało być krótko, zaraz skończę, obiecuję. <laughs> Kiedyś tylko powiem, bo mi to bardzo pomogło. Takie fajne pytanie poznałam. Jak stoisz przed czymś, co jest dla ciebie, właśnie takie generuje to dla ciebie ten strach, nie? Czy to w ogóle zacząć robić, czy to robić, bo to może być porażka, nie? To możesz zadać sobie pytanie, czy co stracisz? Co stracisz tak naprawdę, jeśli to zrobisz i powiedzmy, że ci się nie powiedzie. Co stracisz? I drugie pytanie, co zyskasz, jeśli okaże się, że ci się powiedzie? I takie pytanie pomaga nam sobie też bardzo często uświadomić, że tak naprawdę nie mamy nic takiego do stracenia, że to tylko wygenerował nasz umysł.
I to pomaga jednak podjąć tę inicjatywę, więc przejść przez ten strach. Więc zastosuj, jeśli potrzebujesz, zastosujcie, jeśli potrzebujecie, dziewczyny, sobie takie pytanie. Albo pytanie, tak jak dzisiaj z dziennika. Co byś zrobiła bez wahania, gdybyś wiedziała, że nie poniesiesz porażki? Gdybyś wiedziała, że nie poniesiesz porażki, to czy zrobiłabyś to? Dziękuję za dzisiaj. Nie będę się już więcej rozwijać, bo z założeniem jest, żeby było krótko. Każda z nas ma swój dzień i swoje pewnie obowiązki. Więc i tak myślę, że to, co tutaj wybrzmiało, jest wielką wartością. Oczywiście dla tych, które tak będą uważać, że jest to wielką wartością. W Piśmie Świętym jest tak pięknie powiedziane, że jeśli przyjmiesz proroka jako proroka, to otrzymasz owoce jak od proroka. Tak? Więc jeśli przyjmiesz proroka jako proroka, to skuteczność będzie jak od proroka, nie? Tu absolutnie nie nawiązuję do siebie, tylko o tym to mówi, że czy mamy postawę otwartą, czy zamkniętą, czy wierzę, że to jest wartość, że to może być skuteczne, że to u mnie może zadziałać. Jeśli tak, to spróbuję to zrobić i daję sobie szansę, żeby zadziałało. A jeśli w tym momencie myślę sobie, nie, to za trudne, nie, jakieś tam głupie pytania, albo co za bzdury na przykład, nie? Niektórzy tak sobie mogą pomyśleć, na przykład napatoczając się przypadkowo na tę transmisję. Co za bzdury? To jest postawa zamknięta, która jakby odcina energetycznie, odcina od możliwości skorzystania z tego przesłania. Cudnego dnia, dziewczyny, pełnego cudów niepojętych, przeżywanych w środku. A kto by chciał, to zapraszam do kontaktu. Bardzo serdecznie. Uwielbiam nasze rozmowy. Cudowności, pa.